Powiem ci, kurwa, nawet.
No, wtargaj go do nas.
No i on
Słuchajcie, włączyłem jakby coś nagrywanie operacji Kobra, jak teraz wygląda, także lekko bez faków.
szóstkę kupił i dlatego też kupiłem, żeby se z nim jeździć.
Czyli rozumiem bez przeklinania, tak?
A w sumie to ryba się dostawi najwyżej.
A w sumie to ku. <laughs>
<laughs> Dokładnie. Ósemka, to może być ciężka sprawa.
Masakra z tą kobrą będzie.
No, ja jadę nie, ciężki tam. Dobra, to ja może uratuję sytuację.
Tu by się coś ciężkiego przydało.
No właśnie, tylko ja jestem ciężki.
A ty jedziesz Challengerem.
Tam jakbyście nie widzieli, to jest konkurs na jakiś T64 w jakimś
No i te 90.
A, faktycznie jest też.
ciekawym malowaniu.
Ósemka jest, no.
Nie, to jest piątka.
Ale w jakim sensie?
Znaczy musisz wejść na gamestone.pl i tam
Nie mamy wiele czasu do stracenia. Musisz dotrzeć do magazynu, dopóki ich tu nie ma.
Ja jedę z tym T90, słuchajcie, a wy osłaniacie, nie?
Powodzenia. Nie wygląda na to, że się ciebie spodziewają.
musisz polubić chyba stronę, tam coś, kanał na YouTubie, coś tam jeszcze, jakieś trzy rzeczy i potem jest losowanie.
Czarna kompanio, jeśli chcesz zarobić trochę więcej gotówki, zniszcz te
Aha.
No
Ja jadę od prawej
urządzenia
bo to jaka
strony, bo tu
zakłócające sygnały.
kolekcjonerka, nie? Bo to dosyć fajnie wygląda jak jakaś
inaczej nie wyjdzie.
Nie jesteśmy w stanie nadawać żadnych komunikatów skierowanych do cywili.
osa. Ma też takie inne jakby te pancerz reaktywny zrobiony.
Może by warto było.
No wiesz, dla...
Tym bardziej jak to nic nie kosztuje, że tak powiem, nie?
No dokładnie.
Weź na TS-ie wklej ten adres.
Jaki adres?
<coughs> Już ci ten artykuł wkleję.
Mogę liczyć tutaj na wsparcie jakieś?
Wiesz co, no możesz, tylko jak będę miał bicie.
Nie, to musisz tu podjechać.
Co ty gadasz?
Tu nie będziesz miał bicia.
To świetnie.
No i co?
O, coś mi w D, Arta.
No to jest T64A Hunter.
No i znowu żółpie we mnie.
Jeszcze nie mam bicia.
To jest premka, nie? W ogóle. Tak, musisz wejść na stronę
Kurne, pocisk zmarnowany.
na fejsie,
Hmm?
subskrybować kanał na YouTubie i zobaczyć kanał. No zresztą tam zobaczysz wszystko pisane.
A, jak masz tam ten wrzucony, to dobrze. Ja sobie tam poczytam. No, tylko pewnie znając życie zaś jedna sztuka jest tego.
Wiadomo.
Pewnie.
Dobra, wkleiłem ja w sensie.
No, słyszałem właśnie, że...
No ładnie idzie na razie.
Jadę kapa podświecać.
Ty konto na Facebooku masz?
Ja jakieś tam mam.
To wiesz co, ja ci
Coś tam było z tyłu, ale...
dam link do mojego, bo jak tutaj wejdziesz przez to moje, to tam ja będę miał jeszcze jakieś bonusy, coś takiego, nie?
Aha, no dobra, spoko.
<clears throat> Tam jest dokładnie to samo, po prostu to jakoś nabije mi, że to przez ten mój link i coś tam, coś tam, nie?
Dobra, nie ma problemu.
Tam chodzi, żebyś przez ten link chociaż tam jedną czynność zrobił, czyli chyba wszedł na ich stronę i to wystarczy.
750. O, ładne.
A te dekale widzieliście, jakie dostaniemy jutro?
I pod bazą.
To dostaniemy?
Co?
Te takie, Jezu, obrazki na czołg.
A.
No to... Aha, to są te z tego Oktoberfest, tak?
Tak, takie kiełbasę zdaje fajna.
To jutro będzie. To jutro, tak?
Tak, tak, jutro dostaniemy.
Czarna kompanio, nowe zadanie. Nie pozwól zwiać tym ciężarówkom.
Ten się gruszył.
KRON grabi rządowe dostawy pomocy humanitarnej.
Cofam się tam wam popomagać. Tak? Ja?
Arta gdzieś tam jest w sektorze 8D albo coś.
Ona jest gdzieś tu.
Przyjadę się po punkt też.
To może byś tak durniu podjechał.
Tą kiełbasę trochę przerobiłem, żeby bardziej Adolfa przypominała.
Dobra robota.
Jakby w garażu sobie kliknij. Gdzieś na angielskim forum już mówili, że to jest Wurst Adolfa.
Wurst Adolfa.
Dobra robota.
No to nieźle.
Cholera, nie spodziewaliśmy się takiej ochrony. Wyślemy kogoś, aby odzyskał skradzione zaopatrzenie.
Wrogi cel namierzony.
Może się cofnę tą artę, może jeszcze poświetlę, kuźwa.
Zapomnij o nadajnikach zakłócających, Czarna Kompanio.
Nie wiem, mam nadzieję, że ten Terminator, który za mną jest, to nie będzie jechał na mnie.
Świecić ci te XM-ki?
Wiesz co? Spróbuj, bo ja zobaczę, czy...
Same się świecą.
Akurat. Idzie, także nie jest tak źle, przynajmniej na część. Ja dam Mariuszowi pomogę z Challengerem. To jeden gong poleciał do Mariusza.
Nadciągają posiłki wroga.
Tak.
Uważaj!
Co we mnie przyciągnęło? A, ten to.
80?
A.
Jadę na tego Challengera.
Pewnie znając, że teraz mnie artyleria będzie. Z każdej strony teraz wszystko. Ja ściągnę, Adam, tego Challengera, także...
Zdjąłeś artę, widzę, dobra.
Arty nie ściągnąłem, ściągnąłem Challengera ci.
Kurde, myślałem, że ściągnięta jest.
Nie wiem, czy ja ją ściągnąłem, czy nie? Nie. Ona mi zniknęła.
Dobra, ściągnięta.
Dupa.
Czarna Kompanio, przetrzymaj do nadejścia posiłków.
O, kolejna arta.
O ty!
O, ramkę za 870 dziabnąłem.
O, przy arcie się wyspotowałem. <laughs>
No, bo tam się tak spotujesz, wiesz? Ale blind shoty widzę, to nic nie pomagają. Adam.
To.
Byś przyjechał tutaj.
Tu jeszcze expa zjem.
Podobno ta jutrzejsza łata ma poprawić właśnie ten brak efektu, co ostatnio tak nagminnie się pojawia.
Wiesz, tam jeszcze jest też problem ciągle, kurde, że bierze i iną pociski, nie?
O, myślałem, że mnie łupnie.
To jeszcze sporo, bo jest
A, teraz mi... Ja pierdziel, dziewiątkę muszę użyć. Bo zostałem na 10 H.
dziewiątki. Próbujcie wyspotować coś tam.
Na bazę, na bazę, na bazę.
Jadę świecić.
Mam przygotowane ten, ale...
Nie wiem, co to BMD tam robi. To nic nie robi.
Dobra.
Dupa. Jeszcze nie jest zresetowany.
A jeszcze...
Dobra, jestem pełny, to ja tam jadę.
Dobra, jest.
Przyjąć.
O kurde, uciekają. To ale co mam takie przeskoki?
A teraz już. Ktoś go szarpie.
Dobra. Dobra. Jest zresetowane, także...
Przez jakiś czas nie będą niczego wysadzali.
Ładnie.
Dobra.
Całkiem ładnie. Mateusz, i co, jedziesz z nami?
Jeszcze nie.
No my wchodzimy do garażu.
A jakimi tirami w ogóle jeździcie?
Także się siódemkami.
Siódemką.
To już obojętnie w sumie.
A dziesiątki już w ogóle macie w garażu?
A.
Jo, mamy.
No, zaraz jak były. Tylko nie w liczbie mnogiej.
Aha.
Prawie wymaksowane. Jedną sztukę.
No, ja 95% chyba. No, ale załoga piąty perk.
Jak na razie kończę maksować piątą dziesiątkę.
Aha, no dobra.
O, słabiutko.
Tak, ale my zrobimy za to równolegle wszystko, nie?
Ale Adam ładnie ci poszło.
Tak?